Witam Państwa najserdeczniej. Dziś są tylko dobre wiadomości. Wyjątkowo, ale za to również wyjątkowej wagi. Według już najnowszych oficjalnych enuncjacji obecna koncepcja obowiązkowego fakturowania ustrukturyzowanego zostaje zarzucona. No i z tego, co wiemy, będzie budowana od nowa. Użyto nawet tych samych słów, które od co najmniej 2 lat padają w naszych spotkaniach, że jej wdrożenie tej koncepcji, która najpierw miała być 1 kwietnia zeszłego roku, potem 1 lipca tego roku, potem miała być przełożona na gdzieś połowę przyszłego roku, że wdrożenie tej koncepcji byłoby katastrofą. No, to wszyscy świetnie wiemy, że przecież ten cały pomysł był od początku do końca nonsensem i gdzieś mówi się, to są informacje oficjalne, to jest bardzo ważne, bo to jest ze strony szefa resortu finansów, że gdzieś tam w 2026 roku będą jakieś daty, tam lipiec, marco, kwietniowo, lutowe, ale to są daty tak odległe, a przede wszystkim najważniejsze, że będzie to zupełnie nowa koncepcja, a nie ta, którą tam na siłę usiłowano nam wcisnąć w ciągu ostatnich 2 lat. Nie jest żadną tajemnicą. Zabiegałem o to publicznie, wysyłałem listy do władzy, żeby opamiętano się, żeby się nie poddano temu katastrofalnemu lobbingowi destruktorów, bo to inaczej tego nazwać się nie da. Jeżeli ci ludzie się po prostu działali w dobrej wierze, ale po prostu nie mieli pojęcia o tym, ci, którzy to wymyślili, a potem promowali, nie mieli pojęcia w ogóle o fakturowaniu, no to wiemy, że może to jest, no inaczej na nich spojrzymy, ale wiadomo, że głupota nikogo nie, i niekompetencja nikogo nie usprawiedliwia. To takie bardzo stare, znane przysłowie. Ale jeżeli to było w ogóle działanie w złej wierze, czyli chciano po prostu na siłę wcisnąć pod milionom podmiotów zbędne oprogramowanie, chciano na nich zarobić, a może chciano nawet zarobić na samej destrukcji, bo jak wiemy, pewną strategią rynkową, mówię to nie bez ironii, jest destrukcja, a potem zarabianie na naprawianiu. I naprawianiu, czyli najpierw ci coś popsujemy, a potem ci zaoferujemy usługę, poprawimy. No to cały zresztą VAT wspólnotowy to mniej więcej od 20 lat na tym polega, że Że na początku się dokonuje pewnej destrukcji, zarówno stanu prawnego, jak i podrzuca się podatnikom jakieś schematy optymalizacyjne, a potem podatnicy mają z tymi kłopoty, no więc się im oferuje jakieś zbawienne terapie, które mają ich z tego stanu rzeczy uratować, wyciągnąć. No i co jest bardzo ważne, wszyscy podatnicy przyjęli tę informację, która jeszcze nie do wszystkich dotarła, z ulgą, że tym razem udało się, możemy przyjąć to za bezsporny sukces, wyrzucenie do kosza tego absurdalnego pomysłu polegającego na tym, że w momencie, w którym się wystawia fakturę, którą się nie wystawia na kontrahenta, <laughs> tylko do tak zwanego KSeF-u, ona jednocześnie jest wysyłana od razu do tego rejestru, a z tego rejestru jak coś tam się głupiego wyśle, czy też czynność nie dojdzie do skutku, nie sposób tego usunąć. To są absurdy. To ja wiem, że te słowa nie miały prawa być obecne w tak zwanym oficjalnym obiegu, już nie mówiąc o tak zwanych mediach opiniotwórczych, one tak się lubią siebie nazywać, kiedy wmawiano wszystkim, że to jest tam na początku, że to jest absolutnie nieuchronne, że to jest nienaruszalny termin, mówię o tym 1 lipca, potem kiedy minister, zresztą to było, przypomnę, 19 stycznia tego roku, ja poprzedni list napisałem 4 stycznia, sugerujący jednoznacznie, żeby tego nie robić, że to jest po prostu katastrofa organizacyjno-rozliczeniowo-dokumentacyjna, bo nikt nie jest w stanie tych bzdur do tego czasu opanować. Trzeba by było budować cały nowy system dokumentowania czynności dla potrzeb cywilnoprawnych, ponieważ faktura wysyłana do KSeF-u nikomu nigdy nie jest doręczana. Zresztą większość podmiotów, które by ją otrzymywały, nigdy by nawet nie widziały tego dokumentu na oczy, bo on go nikogo przecież nie interesuje, więc pół roku to jest po prostu, to są bajeczki, bajeczki tych destruktorów albo dyletantów, dwa razy D. Więc i mówię o tym, że no, tu chwała władzy, trzeba bić brawo ministrowi finansów, że on wbrew tym, którzy mu tam źle podpowiadali, działa w interesie publicznym, działa w interesie podatników uczciwych, którzy nie chcieli mieć zniszczonego, całkowicie rozbitego systemu dokumentowania sprzedaży i zakupów, czyli nie wyrzucono by na śmietnik całego 30-letniego dorobku fakturowego, gdzie faktura podatkowa wystawiana na podstawie ustawy o podatku od towarów i usług jest przede wszystkim, jest w ogóle najważniejszym dokumentem handlowym, a jak niektórzy twierdzą, najważniejszym papierem wartościowym w Polsce. I to jest ważne, że tak jak walczyłem prawie tak 8 lat z tą patologią pod tytułem odwrotne obciążenie, tak od samego początku wiedząc, że to jest te krajowe odwrotne obciążenie, że to jest przecież kryptostawka zerowa, że po prostu najzwyklejszą tak zwaną blagą było to, że przedstawiano to tak ze szczebla wspólnotowego, pamiętajmy, na jakim poziomie zapadają te patologiczne decyzje, było to, że to był sposób na ograniczenie oszustw podatkowych poprzez likwidację opodatkowania i przyznanie każdemu dostawcy na przykład stali czy złomu w istocie prawa do zwrotu podatku, bo przecież odwrotne obciążenie to jest inaczej nazwana stawka zerowa. I na to trzeba było aż 8 lat. Dopiero w 19 roku udało się wyrzucić to na śmietnik i dopiero wtedy wprowadzono rzeczywiście, i dopiero wtedy wprowadzono to, co postulowano właśnie od 8 lat, żeby usunąć odwrotne obciążenie i wprowadzić w to miejsce obowiązkową podzieloną płatność. Na to trzeba było walki ośmioletniej, uwieńczonej sukcesem. Tu ten sukces jest już. Nie będzie tejże patologii pod tytułem obowiązkowy, ta wersja obowiązkowego fakturowania w istocie rzecz w formie tej tak zwanej ustrukturyzowanej. Jaka będzie ta wersja, ta poprawiona? Nie wiem, zresztą nie ma to w ogóle żadnego znaczenia, bo być może już wtedy w 2026 roku, no bo to ma być wtedy te nowe terminy, tej nowe wdrożenia tej nowej wersji, będzie już, nie będzie to zupełnie nieaktualne ze względu na to, że już będziemy <clears throat> wdrażać unijne wersje tych centralnych rejestrów faktur, bo przecież to jest, zresztą nie wiadomo, czy to jest w ogóle komuś potrzebne do czegokolwiek, a jeśli już to do inwigilacji milionów podatników, więc, bo przecież przydatność centralnego rejestru faktur, który z oczywistych względów nie musi nawet obejmować większości dokumentów, bo po co? Przecież nie ma potrzeby, żeby tam były faktury wystawiane chociażby z tytułu masowych dostaw tak zwanych mediów, czy też usług, które mają charakter owych mediów, to w ogóle nie ma potrzeby, żeby tego rodzaju masowe fakturowanie w ogóle gdziekolwiek było rejestrowane w jakimkolwiek urzędowym systemie. To w ogóle To wymaga dyskusji, to znaczy dopiero do jakiejś kompetencji, prawda? Przerażające jest to, że dyskusji nie ma, że jakiś tam ktoś anonimowy psuj, tak zwany, to jakieś słowo kiedyś używano, psuj, to podkłada jakieś projekty i potem te projekty bezmyślnie się uchwala, a potem trzeba, my zarządzamy idiotyzmem ich usunięcia. To wszystko jest, no, to jest, ale to jest obraz unijnego VAT-u, tak on naprawdę wygląda. Takich rzeczy nie było w przeszłości. Jeszcze ja mam, już bardzo dobrze pamiętam nie tylko lata 90., ale jeszcze dużo wcześniejsze okresy. Nie było wtedy tego rodzaju praktyk, żeby jakieś bzdurne przepisy podatkowe ktoś uchwalał, a potem je uchylano, gdyż stwierdzano, że nikt tego nie czytał i nie było tej zmowy przeciwko obywatelowi, że cały ten biznes informacyjny wmawia mu, że to jest tam już nieuchronne, konieczne, jeszcze w dodatku korzystne dla niego, a to chwilowe wstrzymanie nie ma żadnego znaczenia. Tak jak to wstrzymanie, które ogłosił, przesunięcie ogłosił minister w styczniu tego roku, o czym wspomniałem. Tam stwierdzono, jak to powiedział minister, kilkaset błędów. Sądzę, że ich jest jeszcze więcej, ale wszystkim są to błędy podstawowe i nie należy w ogóle kontynuować tego przedsięwzięcia. Już w tym cyklu, już parę miesięcy temu był odcinek, gdzie zadałem w tytule pytanie, czy ten obowiązkowy KSeF trafi do kosza. No i szczęśliwie w tej wersji trafił. Miejmy nadzieję, że trafi ostatecznie do kosza, bo jest to patologia legislacyjna, to jest ta część tego zła, które się dzieje w prawie, nie tylko zresztą podatkowym, to tak w drodze pocieszenia. I to, że jednak udało się, jest bardzo dla nas wszystkich ważne i możemy mówić z pewną satysfakcją, taką może gorzką, ale jednak satysfakcją, że jednak dało się uratować zarówno nasze prawo, jak i nasze prawo to nie, bo to uchwalono jednak, teraz to trzeba będzie wszystko pouchylać, uchylać jeszcze w okresie vacatio legis, czyli jakaś gigantyczna ustawa uchylająca musi się pojawić jeszcze w czerwcu w dzienniku ustaw, po to, żeby te wszystkie bzdury nie weszły do Nie weszły w życie, bo wejdą 1 lipca tego roku, bo przecież to jest uchwalone. To byle jak, ale psuto w takiej tempie, w sposób, no jak z wyjątkową dość skutecznością. Tuż na marginesie i na koniec dwie refleksje, bardzo, no jedna dość zabawna. W czasie jakiejś jednej z konferencji, na którą mnie zaproszono, dotyczącą jakiejś jednej z prywatnych uczelni, kiedy mówiłem to, co mówią, co wszyscy wiemy, no, to, że to jeżeli by ktoś chciał to wdrożyć w sposób racjonalny, to oczywiście nie w tej wersji, nie można zaśmiecić centralnego rejestru fakturami, które są wystawionymi pod wpływem błędu, że nie można, że faktura wysyłana do jakiegokolwiek centralnego rejestru w momencie jej wystawienia nie może być dokumentem handlowym, w związku z tym trzeba zbudować nowy system dokumentacji handlowej i na to potrzeba, gdyby się to robiło w jakikolwiek sposób, nie wiadomo zresztą po co, no ale gdyby się to robiło, to potrzeba co najmniej 10 lat, żeby to zrobić dobrze, a nie w formie destrukcji. To na przerwie to spotkało się z takim dość, znaczy komentarzy nie było, to znaczy, co jest bardzo ważne, że nikt nie podjął się polemiki z tymi oczywistymi dość stwierdzeniami. Natomiast w czasie przerwy spotkałem się z propozycją zakładu. Proszę sobie wyobrazić, to się mało, ale to inni słyszeli, więc że chyba, <laughs> że się ktoś chciał ze mną założyć, tak naprawdę, że to na pewno wejdzie, że to na pewno w tym kształcie wejdzie, czyli to w ogóle coś niewyobrażalnego, żeby ktoś się, oczywiście ja tam no, w ten sposób nie prowadzę debaty, że się z kimkolwiek zakładam, bo tu nie chodzi o to, żeby uprawiać hazard, no bo to jest takie wszystko spojrzenie hazardowe, no może się uda coś wrzucić do systemu podatkowego i potem się na tej wrzutce zarobi. No ale, no i oczywiście o tym mówiłem, bo przecież to jest absurd, się w ogóle nie zakładam w dyskusji, która wydawało mi się ma charakter przynajmniej profesjonalny, tego rodzaju argumentów się nie używa. To niewyobrażalne jest to, że do takiego poziomu to wszystko zeszło. Ale co jest innego, inny aspekt tego jest jeszcze ważny, który chciałbym dostrzec, że jaka musiała być determinacja taka biznesowa, żeby to wcisnąć, prawda, że być może zainwestowano w to już tak wielkie pieniądze, nie, może nawet wzięto pieniądze od podatników.
Za wdrożenie tych bzdur i może się po prostu padł taki blady strach, że trzeba będzie, że się nie zarobi na tej operacji. To wszystko jest w ogóle, ten obraz jest no, depresyjny tego wszystkiego, co wyłaniający się z tej całej opowieści i tego otoczenia wokół tego całego absurdu, z którym mamy do czynienia. No i sądzę, i druga refleksja, chodzi o wiarygodność. No to <laughs> chyba bardzo ważne. No, wiarygodność przekazu. No, nigdy nie tylko nie namawialiśmy, no bo to by nie przyszłoby do nikomu do głowy, ale także nigdy, nigdy nawet nie relatywizowałem bzdur, które tam są, że może one mają. Z drugiej strony to może te bzdury są korzystne, prawda? Nie, nie. To jest powszechna reakcja obecnie, z którą się spotkałem w ciągu ostatnich kilku dni w związku po tym komunikacie. Zresztą moje działania, nigdy ich nie przeceniam, ale jednak są jawne, żeby odśmiecić ten system podatkowy z tego rodzaju lobbystycznych wrzutek, były dostrzeżone. No i uzyskaliśmy wiele podziękowań ze strony podatników, którzy mówili, no dobrze, może żeby się to udało, żeby się udało to wyrzucić do kosza i się udało. I czy problem wiarygodności przekazu wiedzy na tematy tego podatku, w ogóle na tematy podatkowe jest ważny? Oczywiście, że jest ważny. I to jest ten drugi optymistyczny aspekt dzisiejszego naszego spotkania. Ważne jest to, aby przekazywać wiedzę w dobrej, a nie w złej wierze. Nie po to, żeby ktoś poniósł zbędne wydatki, czy też po prostu zepsuł swoje zasady rozliczeń, a potem ktoś, żeby przyszedł do niego i żeby mu powiedział, że on mu teraz to poprawi i sprzeda mu nowe oprogramowanie, które będzie z tym załatwiało ten problem, którego on mógł nie mieć. No, ja wiem, że trochę przypomina to tak zwany syndrom kozy, o czym ze znanej anegdoty przedwojennej na temat rabina i właśnie biednego starego Żyda, który przyszedł do niego z swoim kłopotem, ale to nie banalizujmy tego problemu, to jest coś znacznie gorszego. Prawo podatkowe dotyczące tego podatku jest tworzone, jak widać, w złej wierze i nie jest istotne, czy ta zła wiara jest z winy, jest świadoma, no bo przecież nie sądzę, żeby nikt tego nie rozumiał, o czym mówimy, o czym rozumie każdy podatnik.
Bo niektórzy twierdzą to z głupoty, prawda, że to jest kolejny aneks do historii głupoty w Polsce Aleksandra Bocheńskiego, tym razem w podatkach. Nie, to nie jest ważne. Nie sądzę, że to już jest, że nikt nie dostrzegł wszystkich absurdów tej koncepcji i w dalszym ciągu w dobrej wierze ze swojej naiwności czy też niedouczenia mógł to głosić w dobrej wierze. Stąd też życząc Państwu, dziękując za uwagę i przede wszystkim dziękując za wsparcie, takie autentyczne wsparcie w tych działaniach. Cieszę się, że tym razem się udało. No i miejmy nadzieję, że już nie będziemy musieli się tym problemem zajmować. Może ten sposób, ten VAT, ten podatek zostanie przynajmniej częściowo oczyszczony z tej wrogiej, głupiej legislacji, która w nim zaczęła już dominować w zasadzie od samego początku, przed 20 laty. Dziękując Państwu za uwagę, do widzenia.